Rozpoczynamy uroczystość ślubowania klas pierwszych. Załóż baczność. Sztandar Technikum Leśnego imienia Adama Loreta w Tucholi wprowadzić. Do hymnu państwowego.
Do hymnu szkolnego. Po hymnach spocznij.
Moi drodzy uczniowie klas pierwszych, to jest dzisiaj wasze święto. Od dnia dzisiejszego będziecie równoprawnymi uczestnikami życia społecznego w naszej szkole. I tak jak zabrzmiały już słowa hymnu, wszędzie ich spotkasz. Jak się uśmiechają, dlatego o ten uśmiech na co dzień będę was prosił. I praca, i znój, i trud w słowach hymnu naszej szkoły jest na pierwszym miejscu. Ale też wybrzmiały słowa dobrej zabawy. To wszystko cechuje młodego tucholskiego leśnika. Z tym przesłaniem i byciem, i kształtowaniem swoich własnych umiejętności, kształtowaniem własnego charakteru będziecie, moi drodzy uczniowie klas pierwszych, zmagać się przez 5 lat. Ten wasz trud, ta wasza empatia, ta wasza zdolność do radzenia sobie w trudnych sytuacjach, ten wasz codzienny wysiłek, zarówno szkolny, sportowy, olimpijski, edukacyjny, ale i wysiłek, w którym będziecie zwracali uwagę na drugiego człowieka.
Będziecie zwracali uwagę na to, aby nikomu nic złego się nie stało, zarówno w swoim otoczeniu w klasie. Będziecie zwracali uwagę na to, żeby nie być wrogiem, a być przyjacielem do koleżanki w pokoju, do kolegi z ławki, do osób najbliższych. Będziecie zwracali uwagę na słabszych, na tych, którzy wymagają w danym momencie pomocy. O to was proszę, bo to cechuje starszych waszych kolegów i wasze koleżanki. Macie być dla siebie po prostu wsparciem. To jest dużo ważniejsze, moi drodzy, niż oceny, które będziecie zdobywać w tej szkole. Już powoli je zdobywacie. Okres ochronny, który od wielu, wielu lat, od 50 lat w tej szkole wprowadzają nauczyciele, kadra pedagogiczna, wychowawcy, wasi profesorowie. Okres ochronny już minął. Nic złego po tym okresie ochronnym na was nie czyha. Ale czasy podstawówki, czasy pewnego rodzaju rozluźnienia gdzieś z okresu szkoły podstawowej, niewłaściwych umiejętności mających na celu nieumiejętne wykorzystanie telefonów, naigrywanie się z osób dorosłych, jakiś stalking, jakieś wykorzystanie dziwnych osobowych cech już teraz idzie w zapomnienie. Od teraz każdy z was dostaje czystą kartkę. I na tej czystej karcie, moi drodzy, będziecie wpisywać swoją historię bytności w Tucholi. Teraz dla was już nie będzie taryfy ulgowej, ale nie mówię tego, żeby was straszyć w tym pięknym, świątecznym dniu, tylko odwołuję się już teraz do waszego zdrowego rozsądku. Jesteście z różnych regionów Polski, z różnymi doświadczeniami, z różnymi historiami, z różnymi problemami, ale i z pięknymi obyczajami, z pięknymi tradycjami. Również wśród nas jest młodzież pochodząca z Ukrainy i o tym doskonale wiemy. Myślę, że zostanie w naszej społeczności szkolnej już została przyjęta w sposób serdeczny, z uśmiechem i z wielką pomocą. Bo nikt z nas, droga młodzieży, nie chciałby w dniu dzisiejszym przebywać w sobie tak obcym środowisku. Niektórzy z tych młodych ludzi przyjechali do nas dopiero pod koniec sierpnia, nie znając języka, tęskniąc za swoimi rodzicami i odwołuję się do waszych serc. Moi drodzy, pamiętajcie, że szkoła to nie tylko lekcje. Pamiętajcie, że stanęliście w szranki ze swoimi rówieśnikami w czasie rekrutacji, aby dostać się do tego wyjątkowego miejsca. To miejsce będzie was kształtować. Pamiętajcie, że bycie w tej szkole to nie tylko zielony mundur. W momencie, jak go zdejmujecie, zakładacie odzież cywilną, nadal jesteście leśnikami.
W czasie ferii również reprezentujecie szkołę. W czasie wakacji również reprezentujecie szkołę. Większość waszych koleżanek, kolegów, zgodnie z miejscem zamieszkania albo waszego przebywania, często wam będzie zazdrościć. Szanujcie to, gdzie się dostaliście, bo to wasza wielka zasługa. Nie marnujcie tego potencjału na bycie kimś, kim w rzeczywistości nie jesteście. Bądźcie po prostu sobą. Bądźcie dobrzy, bądźcie normalni, bądźcie uśmiechnięci, bądźcie radośni. Macie prawo popełniać błędy, ja o tym doskonale wiem. Ale te błędy muszą być takie, po których kilka magicznych słów, proszę, dziękuję, przepraszam, będzie w stanie te błędy naprawić. Moi drodzy, oprócz zielonego munduru w dniu dzisiejszym otrzymacie coś jeszcze. Otrzymacie to, co wasze starsze koleżanki, koledzy. Otrzymacie to, co wasi profesorowie mają na klapach, na połach swoich marynarek. Otrzymacie zieloną tarczę. Zieloną tarczę bardzo minimalistyczną, w złotej ramówce z elementem czerwonym, która stygmatyzuje was wszystkich i ta tarcza z upływem lat będzie wypalana w waszych sercach. Oprócz tego, że jest to kawał metalu włożony do marynarki, to prędzej czy później z tej klapy marynarki wtopi się w wasze serce. Wy po skończeniu, drodzy przyjaciele z klasy pierwszej A, B i C, po skończeniu tej szkoły, nawet jeśli zdejmiecie ten zielony mundur i wasze drogi zawodowe w przyszłości potoczą się inaczej, to wy leśnikami będziecie w sercu. To wy będziecie stali w przyszłości jako dojrzałe, dorosłe społeczeństwo na straży ochrony polskich lasów. Jednej z ostatnich państwowych przedsiębiorstw, która w przyszłym roku będzie obchodziła swoje stulecie istnienia. To wy będziecie świadomymi, młodymi ludźmi, wyposażonymi w argumenty mówiące o ochronie przyrody, o funkcjach społecznych i o funkcjach produkcyjnych. To wy będziecie kształtować umysły waszych rówieśników, waszych koleżanek i kolegów, wyposażeni w wiedzę edukacyjną odpowiednio argumentowaną. Ta zielona tarcza, którą dziś wasi wychowawcy wepną wam w sposób uroczysty w wasze klapy marynarek, ta zielona tarcza kupiona przez waszych rodziców stanie się waszą codziennością. Tam jest kilka słów. Tam jest Technikum Leśne w Tucholi. Tuchola jest na czerwonym tle jako miasto zawsze związane z patriotyzmem, z poszanowaniem tradycji, zarówno tych regionalnych, borowiackich, ale tych tradycji leśnych. Ta szkoła powstała w 1965 roku jako potrzeba kształcenia przyszłych kadr na Polskę Północną dla lasów państwowych i nie tylko. I tam jest najmniejszym drukiem wpisane to, co będziecie wykuwać w kolejnych miesiącach, latach swojej edukacji. Złota szkoła. To wasze starsze koleżanki i koledzy doprowadzili do tego, że przez 7 lat rzędu, a w sumie 8 albo 9 lat, od kiedy istnieje najważniejszy ranking najlepszych szkół w Polsce, ta szkoła, od której dzisiaj stajecie się pełnoprawnymi uczestnikami życia szkolnego, jest złotą szkołą. To znaczy najlepszą szkołą leśną w kraju. To jest wasza zasługa. I was, uczniowie pierwszej klasy, pokładamy, zarówno uczniowie starszych klas, pokładamy w was nadzieję, że ta poprzeczka ustawiona przez waszych koleżanki i kolegów ze starszych roczników będzie dalej przez was kontynuowana. Życzę wam samych przyjemnych chwil. Życzę wam pięknych, cudownych, młodzieńczych lat w murach Tucholi. Życzę wam, aby każdy uczeń starszej klasy był dla was przyjacielem, a nie wrogiem. I o to też proszę uczniów z klas starszych, od klasy drugiej do klasy piątej. Bo pamiętam jak dziś, stojący na szczycie uczniowie klas piątych, pamiętam jak dziś wasze ślubowanie. I pamiętam wasze przerażone twarze, uczniowie starszych klas. Historia kołem się toczy. Moi drodzy, my jako osoby dorosłe w tym gronie pedagogicznym, ale i wszyscy pracownicy szkoły i wasi rodzice, którzy są z wami, będziemy wam pomagać. Będziemy wskazywać wam tą drogę dalszego rozwoju. Jeśli zbłądzicie z tej drogi, będziemy was na właściwie obrany kierunek. Jesteśmy waszymi przyjaciółmi. Nie szukajcie w nas wrogów. Nie szukajcie w nas osób innych niż nie jesteśmy. Tworzymy razem naszą wielką, zieloną rodzinę.
Moi drodzy, życzę Wam przede wszystkim w dniu dzisiejszym więcej uśmiechu. Jesteście przerażeni. Klasy pierwsze nie potrafią się uśmiechać? Myślę, że tak. Podaliście już dowód tego na korytarzach, Was widując. Także więcej uśmiechu, więcej radości. Nie bądźcie przerażeni. Szanujcie jeszcze raz drugiego człowieka, a my będziemy szanować Was. Szacunek dla drugiego człowieka jest odzwierciedleniem tego, że szanujecie sami siebie. Wszystkiego dobrego na dzisiejszy dzień i na kolejne dni.
Przedstawiciela samorządu szkolnego do ślubowania wystąp. Poczet sztandarowy do ślubowania wystąp. Przedstawiciele klas pierwszych do ślubowania wystąp. Do ślubowania.
Rozpoczynając naukę w Technikum Leśnym imienia Adama Loreta w Tucholi, ślubuję uroczyście
Rozpoczynając naukę w Technikum Leśnym imienia Adama Loreta w Tucholi,
nie szczędzić sił na zdobywanie wiedzy i umiejętności zawodowych,
nie szczędzić sił na zdobywanie wiedzy i umiejętności zawodowych,
dokładać wszelkich starań,
dokładać wszelkich starań,
aby osiągać jak najlepsze wyniki w nauce,
aby osiągać jak najlepsze wyniki w nauce,
służyć wiedzą, umiejętnościami i pracą naszej ojczyźnie.
służyć wiedzą, umiejętnościami i pracą naszej ojczyźnie.
Ślubuję uroczyście
Ślubuję uroczyście
pracować na rzecz szkoły i środowiska,
pracować na rzecz szkoły i środowiska,
cenić honor sztandaru i munduru leśnika.
cenić honor sztandaru i munduru leśnika.
Ślubuję uroczyście
Ślubuję uroczyście
swoją nauką i zachowaniem
swoją nauką i zachowaniem przyczyniać się do tego,
przyczyniać się do tego, aby nasza szkoła cieszyła się dobrą opinią w środowisku i kraju.
aby nasza szkoła cieszyła się dobrą opinią w środowisku i kraju.
Ślubuję uroczyście
Ślubuję uroczyście
pracować nad sobą, by być wzorem
pracować nad sobą, by być wzorem
przyjaźni, tolerancji, odpowiedzialności i kultury.
przyjaźni, tolerancji, Wiadomości i kultury.
Pracować nad kształtowaniem swojego charakteru,
Pracować nad kształtowaniem swojego charakteru,
aby wyrosnąć na wartościowego Polaka
aby wyrosnąć na wartościowego Polaka
i sumiennego pracownika naszych lasów.
i sumiennego pracownika naszych lasów.
Ślubuję uroczyście.
Ślubuję uroczyście.
Po ślubowaniu. Przedstawiciele klas pierwszych po ślubowaniu wstąpią. Poczet sztandarowy po ślubowaniu wstąpił.
Panie dyrektorze, szanowni nauczyciele, pracownicy szkoły, rodzice, zaproszeni goście, uczniowie oraz koleżanki i koledzy z klas pierwszych. Przed chwilą odbyła się ceremonia pasowania Was na uczniów Technikum Leśnego. W ten sposób dopełnił się status bycia prawowitym uczniem naszej szkoły. Cieszymy się, że na kolejny etap Waszej edukacji wybraliście właśnie naszą szkołę. Szkołę z długoletnią tradycją.
Nieustannie będziemy Wam przypominać, że to zaszczyt chodzenia do takiej szkoły i noszenie munduru zawsze było i będzie honorem dla naszego zawodu leśnika. Od dziś macie swoje prawa, cele, ale także obowiązki, których sumiennie musicie przestrzegać.
Przed Wami 5 lat ciężkiej pracy i systematycznej nauki. Ale życie w tej szkole to także czas niezapomnianych wydarzeń, wycieczek szkolnych i bycia może przyjaźni zawartych na całe życie.
Ta szkoła oferuje Wam naprawdę wiele. Tu macie możliwość rozwijania swoich talentów, zainteresowań, pogłębiania swojej wiedzy, uczestniczenia w różnych konkursach i ważnych wydarzeniach naszej szkoły. Do dyspozycji macie przestronne pomieszczenia oraz pracownie wyposażone w najlepsze pomoce dydaktyczne.
Niejedna szkoła może wam tego pozazdrościć. Doceniajcie to, rozwijajcie swoją pasję, bądźcie aktywnymi i zaangażowanymi uczniami, działającymi na rzecz naszej szkoły. Życzymy Wam samych dobrych decyzji oraz dużo, dużo sumienności, wytrwałości w dążeniu do celu. Darz bór!
Dziękuję bardzo. Teraz poproszę pana dyrektora i członków kadry kierowniczej o wręczenie wychowawcom przypinek, które z dumą będziecie, mam nadzieję, nosić na swoich mundurach.
A skarpetki pokazać mi pierwsze klasy już teraz, po lewej. No, starsza się śmieje. Pierwszy apel mundurowy zaczynamy. Dobrze. Panowie, nogawki do góry, skarpetki chcę zobaczyć. Śmiało, panowie, dziewczyny nie, nogawki do góry. Do wara niech ja zobaczę tu jakiegoś króla disco polo w białych skarpetkach. Starsze klasy też mi mogą pokazać. Dyrektor też ma z Konowarą. Panowie, skarpetki mi pokazać.
I w całość baczność. Sztandar Technikum Leśnego imienia Adama Loreta w Tucholi wyprowadzić.
Spocznij.